Cześć, ja nazywam się Joanna Pelczyńska-Fryske i witam Cię w podcaście Niemiecki Fyrtel, w którym pokazuję, że niemiecki wcale nie jest trudny, no i na pewno, że nie jest nudny. Czasami mówię o gramatyce, czasami o słownictwie lub o tym, jak tych magicznych słówek można się nauczyć. Jeśli taka tematyka jest dla Ciebie interesująca, to zapraszam Cię do słuchania.
Hej, dziś będzie bardzo wyjątkowy odcinek. I nawet nie chodzi o jego treść, a o co dokładnie, to zdradzę Ci na końcu tego odcinka. Mam oczywiście nadzieję, że uda mi się wpleść trochę wyjątkowości również w treść tego odcinka i że wyniesiesz z niego coś dla siebie. Bardzo wiele osób pytało mnie: Asia, a co to właściwie znaczy słowo Bescheid? Bo już tyle razy to słyszałam, a wydaje mi się, że za każdym razem oznacza to coś innego. I ja wtedy zawsze się uśmiecham, bo uwielbiam to pytanie, a później mówię, że to faktycznie tak trochę jest, że może ono mieć kilka znaczeń. A my chyba nie do końca lubimy słowa, które mają kilka znaczeń. Ale przecież w niemieckim tych słówek jest mnóstwo, a słowo Bescheid zdecydowanie do nich należy. Ok, przejdźmy do konkretów i rozbierzmy nasz problem na czynniki pierwsze. Najpierw słowo Bescheid. Słowo Bescheid jest der, sam rzeczownik. Ale dziś nie będzie ono najjaśniejszą gwiazdą tego odcinka, bo chcę się skupić bardziej na wyrażeniach, a nie na samym słowie. No ale słówko der Bescheid też może się przydać. I cóż ono oznacza? Der Bescheid to na przykład decyzja o czymś lub odpowiedź. Ale nie jest to na przykład decyzja o zakupie nowej torebki czy decyzja o zakupie nowej pary butów, lecz chodzi bardziej o decyzję lub właśnie odpowiedź na przykład z urzędu lub jeśli składamy o coś wniosek, to otrzymujemy odpowiedź pozytywną lub negatywną. I to jest właśnie ten Bescheid, der Bescheid. Der Bescheid. Pamiętajmy, że der. Powiedzmy, że ubiegamy się o jakieś dofinansowanie, zasiłek, cokolwiek. Ok, złożyliśmy wniosek i pytamy, kiedy będzie decyzja, czy ktoś zadzwoni, czy będzie SMS i pani w urzędzie może powiedzieć tak. Der Bescheid wird per Post versendet, czyli ta odpowiedź, decyzja jest przesyłana pocztą.
Zdanie skonstruowałam jeszcze dodatkowo w stronie biernej. Der Bescheid wird per Post versendet. Ta pani może również powiedzieć Den Bescheid versenden wir per Post. Den Bescheid versenden wir per Post. Lub właśnie der Bescheid wird per Post versendet. Jeśli ktoś ma firmę i zapomniało się uiścić pewną opłatę, piszemy błagalne wnioski o ułaskawienie do Urzędu Skarbowego i możemy wtedy powiedzieć Ich warte auf den Bescheid vom Finanzamt. Ich warte auf den Bescheid vom Finanzamt, czyli czekam na odpowiedź z Urzędu Skarbowego. Ich warte auf den Bescheid vom Finanzamt. Lub później możemy powiedzieć der Bescheid vom Finanzamt war Gott sei Dank positiv. Der Bescheid vom Finanzamt war Gott sei Dank positiv. Lub możemy kogoś zapytać, na, hast du schon den Bescheid vom Finanzamt bekommen? Czy dostałeś już odpowiedź z Urzędu Skarbowego? Na, hast du schon den Bescheid vom Finanzamt bekommen? Bescheid vom Finanzamt. Ok, słowo der Bescheid znamy. Der Bescheid kann negativ, positiv, schriftlich oder auch gültig sein. Negativ, czyli negatywny, positiv, czyli pozytywny, schriftlich, pisemny, a gültig, obowiązujący. Negativ, positiv, schriftlich albo gültig. Ok, powiedziałam, że w dzisiejszym odcinku nie chodzi właściwie o słowo Bescheid, ale dlaczego taki odcinek się pojawił? Zacznijmy od wyrażenia Bescheid geben, czyli dać komuś znać, w znaczeniu przekazać informację, poinformować kogoś. Kiedy takie wyrażenie może się pojawić lub okazać się przydatne? Wyobraźmy sobie taką sytuację. Idziemy do szefa się zwolnić. Idziemy mu powiedzieć, że jest dupkiem, my wygraliśmy w lotto i się zwalniamy. Pukamy, nikogo nie ma. Sekretarka mówi, der Chef ist noch nicht im Haus. Czyli szefa nie ma jeszcze w firmie. Der Chef ist noch nicht im Haus. A my mówimy, können Sie mir bitte Bescheid geben, sobald der Chef da ist? Czy może mi pani dać znać, jak tylko szef będzie? Können Sie mir Bescheid geben, sobald der Chef da ist? Albo dann geben Sie mir Bescheid, wenn er kommt. Geben Sie mir Bescheid, wenn er kommt. Zależy, jak sobie to zdanie skonstruujemy. Geben Sie mir bitte Bescheid. Proszę dać mi znać. A ona wtedy odpowie, kein Problem, ich gebe Ihnen Bescheid. Nie ma sprawy, dam panu znać. Kein Problem, ich gebe Ihnen Bescheid. Inna sytuacja. Wiemy, że ktoś jest chory lub uziemiony i dzwonimy. Sag bitte Bescheid, wenn du etwas von der Apotheke brauchst. Czyli daj znać, jeśli potrzebujesz coś z apteki. Sag bitte Bescheid albo gib bitte Bescheid, wenn du etwas von der Apotheke brauchst. Do tego sag jeszcze wrócimy, bo troszeczkę był to falstart z mojej strony.
Gib mir bitte Bescheid, wenn du etwas von der Apotheke brauchst. I ten nasz choruszek może powiedzieć: Danke, ich gebe dir Bescheid. Dziękuję, dam znać. Bescheid geben, czyli dać komuś znać, poinformować kogoś. Czasami dostajemy maila z jakimś zapytaniem, ale żeby na nie odpowiedzieć, musimy skierować się do innej osoby lub musimy coś wyjaśnić. Wtedy możemy odpisać: Ich gebe Ihnen Bescheid, sobald ich etwas weiß. Czyli dam znać, jak tylko będę coś wiedziała. Ich gebe Ihnen Bescheid, sobald ich etwas weiß. Po sobald jest czasownik na koniec. Ich gebe Ihnen Bescheid, sobald ich etwas weiß. Lub ich gebe Ihnen Bescheid, sobald ich mehr Informationen habe. Jak tylko będę miała więcej informacji. Ich gebe Ihnen Bescheid, sobald ich mehr Informationen habe. Taka osoba może do nas napisać: Ich wäre Ihnen sehr dankbar, wenn Sie mir Bescheid geben könnten. Czyli byłabym wdzięczna, gdyby mógł dać pan znać. Ich wäre Ihnen sehr dankbar, wenn Sie mir Bescheid geben könnten. Ich wäre Ihnen sehr dankbar, wenn Sie mir Bescheid geben könnten. To zdanie dodatkowo napakowałam koniunktywem. Do usług polecam się na przyszłość. Bescheid geben, czyli właśnie dać komuś znać. Bescheid geben jest bardzo uniwersalne. Czasami występuje też w wersji Bescheid sagen, ale w mailu już tego nie wykorzystamy, prawda? No bo sagen to jest mówić, powiedzieć. Ale możemy powiedzieć sag Bescheid, kannst du mir bitte Bescheid sagen, jeśli to ma być taka odpowiedź ustna. I pamiętajmy, że musi być tam zastosowany datyw. Ich gebe dir Bescheid, dam tobie znać. Du gibst mir Bescheid, mnie. Ich gebe ihnen Bescheid, bo komu czemu datyw. Lub ich sage dir Bescheid, ich gebe dir Bescheid. Okej, ale nasza przygoda ze słowem Bescheid jeszcze nie dobiegła końca, bo jest jeszcze jedno wyrażenie, mianowicie Bescheid wissen. Ha, i co to teraz ma oznaczać? Bescheid wissen to oznacza wiedzieć, o co chodzi lub wiedzieć coś, przy czym to coś jest nam dobrze znane, czyli że rozmówca wie, o czym jest mowa. Najlepiej wyjaśni nam to przykład, przykładowa sytuacja. W firmie, w której pracujemy, została wprowadzona reguła, że przed pracą i po pracy musimy wpisać się na jakąś tam listę. I ktoś nam zaczyna mówić, zaczyna nam opowiadać o tej regule, a my mówimy: ja, ich weiß schon Bescheid, der Jan hat mir schon alles erzählt. Czyli ja już wiem, Jan mi wszystko opowiedział. Ja, ich weiß schon Bescheid, czyli ja już wiem, o co chodzi. Jan hat mir schon alles erzählt, ich weiß schon Bescheid. Taka osoba może powiedzieć: a okej, du weißt schon Bescheid, dann ist gut. A, czyli ty już wszystko wiesz, wiesz, o co chodzi, czyli jest okej. Du weißt schon Bescheid. I my wtedy odpowiadamy: ja, ich weiß schon Bescheid, albo ich weiß Bescheid, czyli wiem już, wiem, o co chodzi. Jeśli ktoś nam zaczyna coś opowiadać i widzi po naszej twarzy, że my już wiemy, o co chodzi, lub jesteśmy zaznajomieni z tematem, może powiedzieć du weißt Bescheid, oder? Wiesz, o co chodzi, prawda? Du weißt Bescheid.
Jeśli ktoś nas pyta, czy my już kogoś tam poinformowaliśmy o czymś, to możemy powiedzieć: Ja, ich habe mit ihr telefoniert, sie weiß Bescheid. Czyli tak, ja z nią rozmawiałam przez telefon, ona już wie, o co chodzi. Ja, ich habe mit ihr telefoniert, sie weiß Bescheid. Jeśli w firmie, w której pracujemy, jest jakaś tajemnica, którą i tak już każdy zna, możemy powiedzieć: Mach dir keine Sorgen, jeder weiß schon sowieso Bescheid. Czyli nic się nie martw, i tak już każdy wie, o co chodzi. Mach dir keine Sorgen, jeder weiß schon sowieso Bescheid. Mach dir keine Sorgen, czyli nie martw się. Jeder weiß schon sowieso Bescheid. Sowieso, czyli tak czy siak. Ta osoba może powiedzieć: Was? Alle wissen schon Bescheid? Czyli co? Wszyscy już wiedzą? Alle wissen schon Bescheid? I tak dalej. Mam nadzieję, że te przykłady dobrze zobrazowały Tobie znaczenie słowa Bescheid. Dla przypomnienia to der Bescheid to informacja, decyzja, zawiadomienie. Bescheid geben lub Bescheid sagen to dać komuś znać, a Bescheid wissen to coś już wiedzieć, wiedzieć, o co chodzi. Mam nadzieję, że to słowo i te dwa wyrażenia będą dla Ciebie pomocne i na stałe zagoszczą w Twoim słowniku. Pamiętaj, zastanów się, w jakiej sytuacji możesz tych wyrażeń użyć. I wyobraź sobie tą sytuację, wyobraź sobie, jak tych wyrażeń używasz. Wtedy o wiele łatwiej będzie Tobie je zapamiętać. Na wstępie powiedziałam, że ten odcinek będzie wyjątkowy nie tylko ze względu na treść. Nie jest on też wyjątkowy ze względu na formę, bo forma była taka jak zawsze. Jednak jest to odcinek wyjątkowy, ponieważ jest to odcinek ostatni przed krótką przerwą. Z niecierpliwością czekam na pojawienie się nowego członka rodziny i nie wiem, jak będzie wyglądało moje życie w kolejnych miesiącach, ale domyślam się, że nagrywanie podcastu będzie pewnie ostatnią rzeczą, na którą będę miała czas. I stąd też decyzja o zrobieniu sobie krótkiej przerwy w odcinkach. Odcinków pojawiło się już ponad 80 i pewnie zdarzyło Ci się opuścić jeden, dwa lub kilka odcinków, więc jest to idealny czas, by te zaległości nadrobić, wrócić być może do tych ominiętych odcinków lub posłuchać jeszcze raz Twoich ulubionych odcinków. Pamiętaj, że każdy odcinek głównie publikuję na stronie www.niemieckifyrtel.pl. Tam staram się zawsze dodawać jakieś ćwiczenia interaktywne lub jakąś notatkę, tak żeby praca z odcinkiem była jak najprzyjemniejsza. Zapraszam Cię również do grupy na Facebooku Niemiecki Fyrtel i na moje konto na Instagramie Niemiecki Fyrtel. Tam być może od czasu do czasu w wolnej chwili się pojawię.
A teraz nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować Tobie za towarzystwo w tym odcinku. I cóż, mam nadzieję, że słyszymy się już niebawem.